Siema, przychodzę do was z taką małą informacją, że na dzień, w którym wy to oglądacie, będę chciał zrobić streama. Tak, takiego mojego pierwszego, tylko chyba go nie zrobię na YouTubie, tylko na Twitchu go zrobię. Albo na YouTube. Jeszcze nie wiem, jeszcze się zastanawiam, czy zrobić go na YouTubie, czy na Twitchu. Tak, ale no nie wiem, zobaczę. W razie czego dam wam linka do mojego, Boże, Twitcha. No w opisie dam. A tak to widzimy się na streamie. A, no i wiadomo, o której godzinie. Godzinę chciałbym tak dać 15, myślę, tak 15, 15:30. Tak gdzieś w tych okolicach. No ale no myślę, że się nic nie zmieni. Więc co? My się widzimy już tak to na streamie. I to był taki komunikatywny odcineczek, taki króciutki. A więc co? My się widzimy na streamie. Do następnego. Trzymajcie się i cześć.